Witam was w kolejnym filmie na kanale, w kolejnym, w kolejnym odcinku z testowania energetyków. Energetykami dzisiaj recenzowanymi będą energetyki Dynamic. Z, te, oczywiście są to te energetyki z Lotosa. A także, no to, to najpierw zobaczmy, jakie tu mamy energetyki. Jest to tak yy, bezcukrowy, yy, tu jest Mojito, a tu jest klasyczny energetyk. Yy, zacznijmy od bezcukrowego, bo bezcukrowy jest zawsze najgorszy. I to jest, moi drodzy, także będę recenzować też te energetyki ze stacji benzynowych, ale yy, rzadziej, bo szczerze to nie chce mi się jechać yy, gdzie, na jakąś stację benzynową, w sensie stację paliw, tylko po energetyki, bo to było trochę marnotrawstwo czasu. Przy okazji, jak jestem gdzieś, to sobie zajeżdżam i kupuję jakieś energetyki do recenzji. Tak to specjalnie jechać po energetyki to mi się nie chce, bo dziwne by to było, także lecimy. Mm, czuć, czuć zapach takiego Blacka. No to już, to już wiadomo, że to nie będzie, yy, nie będzie nic oryginalnego, ten, ten, te, w sensie te energetyki. Bezcukrowy smakuje jak, ten, jak ten bezcukrowy Black. Teraz klas, klasyczny poleci. Jeżeli to będzie też smak Blacka, to się normalnie zabije. To się normalnie zabije, powieszę się normalnie. Nie no, to jest normalnie Black przelany w inną puszkę, no. Brak oryginalności. Mojito. Mojito to pewnie też będzie to samo, bo przecież mamy Black Mojito, czy tam B-Power nawet jest Mojito. Uwaga, testujemy. No to samo. I tak zawsze, jeżeli jest jakieś, są jakieś energetyki, zawsze Mojito ratuje sytuację, bo Mojito jest po prostu dobry. Ale co nie zmienia faktu, że to są, yy, że to są po prostu energetyki yy, chyba od tego samego producenta, yy, co produkuje Blacki, bo bodajże nazywa się, nazywa się ta spółka Foodcare. No i Foodcare właśnie nie pisze, kto to wyprodukował, ale ja jestem yy, pewien, że to yy, Foodcare, bo Foodcare produkuje energetyki dla większości supermarketów. Także najgorszy jest bezcukrowy, yy, ten yy, Dynamic o smaku, yy, znaczy ten klasyczny jest spoko, a Mojito jest the best. Także, także tu mamy pierwsze, drugie oraz trzecie miejsce. A wiecie, czego mi najbardziej właśnie brakuje w energetykach? Jakiejś takiej większej palety smaków, tak? Żeby tutaj było, żeby to na przykład nie był klasyczny, tylko truskawkowy smak, żeby to był na przykład, nie wiem, mango, a żeby to był na przykład o, nawet smak, smak aloesu albo smak ogórka. Ogórek to byłoby coś śmiesznego w energetyku, ale, to, ale całkiem ciekawe. Doznanie smakowe to musiało być. Ogórek, ogórkowy smak to byłoby coś, no nie z tej ziemi.
Coś ciekawego. Także e, to no, dam tutaj notę pięć na dziesięć, pięć na dziesięć, bo to takie jeszcze energetyki piliśmy, to są po prostu energetyki e, pff, smakiem jak Black. Także jeżeli lubicie oglądać, oglądać moje filmy, zostawcie już teraz łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie ten, ten film znajomym. Ja zapra-, ja zapraszam was także na, na poprzednie filmy, filmy. Na nas-, na następne, do następnego, na następnego, na razie cześć, hej, hej. Nie zapomnijcie, nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z, wraz z węczkiem, także siema. Jezu, ale mnie czkawka złapała po tych energetykach, ja pierdzielę. Elo.